Ym, siemano, witajcie w kolejnej grze na moim kanale, jest to Plague Inc. Ym, jest to darmowa gra na telefon. Oczywiście ja gram na darmowej, jest wersja płatna, która jest lepsza, ale nie będę wydawał na nią hajsu na razie. Mam tą grę od dawna na komputerze, a więc zobaczmy, jak mi pójdzie. Dopiero co zainstalowałem grę yy, i nie grałem nawet. Zagrajmy na poziomie normalnym. No to kto opanuje dzisiaj nasz świat? Może... Może ból dupy. Ból dupy opanuje nasz dzisiaj świat. E, modyfikuję genetycznie, bla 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 bla. Nie, nie, nie. Nie. Boże. Proszę czekać. Trwa ładowanie gry. Witamy w Plague Inc. No wiem gdzieś, jak się w to gra. Yy, ogólnie to nie wiem, czy zacząć od Chin, czy może od Grenlandii. Bo z Grenlandią będzie ciężko rozpocząć, a potem z Chinami nie wiem, czy dojdzie do Grenlandii właśnie. No i to jest ten problem. Dobra, zacznijmy od Chin. Ból dupy rozpoczyna się w Chinach. No to fajnie. Dobra, czekamy. E, popatrzę sobie. Ja nie polecam iść w objawy w ogóle. Polecam iść w umiejętności i rozprzestrzenianie się na przykład tym, ptactwem, powietrzem i wodą, komarami yy, i myszami, gryzoniami. Tymi, tymi dwoma raczej ja rzadko używam. Em, tutaj to nie, nie, nie wiem. Tutaj odporność na zimno biorę i odporność na leki to jest bardzo ważne, to jest najważniejsza odporność na leki, bo potem zrobicie, potem nie zdążą tak szybko zrobić właśnie tej na to szczepionki, na to lekarstwa. Bo to jest bakteria, bakterie no to łatwo pokonasz.
Co to było? Jakiś śmiech Bobasa. O co chodzi? Chiny mają już dziesięciu zarażonych. Czy już to, to jest mało? Ale się rozprzestrzenia. No, gwałtownie, no nie wiem, czy gwałtownie, skoro piętnaście osób. Yy, spróbujmy w to. Pomyślnie wylewuję. No, no, super. Ja myślę, że w Chinach woda się przyda, ponieważ dużo używają wody w dużych takich miastach ludzie. Więc teraz wystarczy trochę poczekać. Hiszpania ogłasza wprowadzenie oszczędności. Nic o nas nie wiedzą i nic o nas raczej nie będą wiedzieli, aż do tego, jak wszystkie w sumie prawie kraje będą zarażone.
Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed to gate four.
Ej, czekaj, czekaj. A. Miliardy... Czekaj. Rozprzestrzenianie się. Teraz można było iść w powietrze. Pójdę zaraz w powietrze, ale zobaczcie aktualności, bo Oredów, najnowsze smartfony. Właśnie o tą. Miniaturowa czarna dziura nie jest groźna, twierdzą uczeni. A dobra, to nie wiem. Już sto. Czekaj. A nie, tylko Chiny. Myślałem, że informacja o kraju. No wiem, wiem, wiem. Dobra, ból dupy zakaże setki. Ból dupy to zakażą wszystkie osoby na naszym świecie prawie, ale okej. Okay. Rozprzestrzenianie się. Umiejętności. Już za późno, żebym wszedł w to, w to, w to, w to powietrze. Już mi się nie chce. Um, idę teraz w teleki, żeby im się za szybko nie udało. Um, śmiertelność jest zerowa, to dobrze. Jak będą dopiero wszyscy zarażeni, wtedy ich zabijamy. To jest najlepsze. Dwie osoby umarły. Czekaj. Ej, coś się chyba zepsuło. Bo umarło martwi dwa tysiące osób, zarażeni osiemset. A w Chinach jest zero martwych.
Ej, jak, jak, jak? Czekaj jeszcze raz, świat. dziesięć lat, ale nie został zauważony. Kurde, nie rozumiem tego, dlaczego pisze dwa tysiące martwych. Przecież nie powinni umierać. Sprawdzałem, czy się nagrywa. Nagrywa się. Ile mamy tych, tych śmiesznych? Mamy dużo. Pójdę w odporność na leki dwa od razu, żeby im troszkę przeszkodzić. W samych Chinach jest wszyscy zarażeni. Zaraził tysiące. No wow. Ból dupy to zarazi wszystkich. No jeszcze w przyszłości. No tak, siedem. Ale jak dwa tysiące? Dobra, nie wiem. Czemu tyle osób umarło? Ja nie chciałem, żeby oni umierali. Co ja zrobiłem, że oni umierają? Coś źle? Czekaj, nie rozumiem. Czym ja zwiększam? Kurde, nie wiem. Dobra. Czekamy, czekamy. Policja wrobia polityka. Bla, bla, bla. Samoloty używają nowych filtrów powietrza, by zatrzymać przez, przez... Kurde. Przez powietrze. Czyli nie używać powietrza. No rozumiem. Na razie. Lecimy w to. I już nie będę ulepszał tego przystosowania genetycznego. Yy, przetasowania. No to co? Na razie mamy trzydzieści pięć dorosłych U S A ma chorobę psychiczną. Serio? Czekaj. Czekaj, no tu nudności można iść. Ale nie ma jeszcze w U S A, to bez sensu. No to w umiejętności. Hmm. Kurde, ja mało tych umiejętności, jako ta bakteria mała.
Kurczę. Że osoby zabite się w ogóle nie ruszają. Um, ból dupy dostaje się do Korei. No wiem, no czemu? Co jest? Czekaj, tu się do... Nie, to jest Rosja, szkoda. A tu! To jest Korea. Taka mała. Niech się do Japonii jeszcze dostanie, będzie git. Napięcie na Ukrainie. A tu. To jest Polska. Niemcy. Dochodzimy do miliona zarażonych. Nic się na razie nie dzieje. Już mamy milion dziewięćset zarażonych. No, Azja się zaraziła. Fajnie. Jeszcze niech tylko Indie się zarażą i będzie fajnie, bardzo fajnie. Ponieważ Indie mają tyle osób. Oj, oj, oj. Rosja, byku. No, tylko że te Chiny będą. Czekaj. Czekaj. Zaraźliwa choroba. Ale skąd wiadomo, że jest jakaś choroba? Ból dupy nie został zauważony. No to jak? Kurde, nie wiem, czy to tak zawsze jest. Um, może by iść w owady albo w ptactwo. Pozbieram sobie trochę D N A. Ja będę sobie na razie czekał, pozbieram sobie trochę D N A i zaraz do was wrócę. Przed chwilą zrobiłem cięcie, ale zauważyłem, że Japonia jest zarażona, więc jeszcze chcę wam pokazać. Japonia została zarażona i Kazachstan i Argentyna, czy coś tam. Wszystko leci. Wszystko.
O, sto milionów osób. Oj, oj. Zaraz będzie upgrade'owane ptactwo. Aha, no dobra. Ten. Szerzenie infekcji. No spoko. Nie no, nie wiedzą o żadnym lekarstwie. Oni nie wiedzą w ogóle, że ktoś umarł. O, leci. Nie, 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 nie. Nie. Bo szybciej się dowiedzą. Nie mogą się dowiedzieć. No to fajnie.
Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed to gate four.
No leci samolocik. A jak lecą z tych Chin. Mamy już pięćset pięćdziesiąt, znaczy sześćset milionów zarażonych. E, no tak, nie przeczytam. Chcę dostać teraz informację o, ptac-, o ptactwie. Komary mówisz? Nie, ja sobie poczekam. Ja sobie poczekam. Chiny jeszcze trochę, niecałe zainfekowane. Prawie. O, dziewiętnaście, siedemnaście, osiemdziesiąt trzy procent Chin na razie. Jezu, ta Grenlandia. Dobra, ja nic nie będę robił, wracam do was za chwilę. Ym, dostałem taką informację. Festiwal Miłości. I w rozprzestrzenianiu się idę w krew. Nie wiem, czy to jest krew, ale spróbuję. Może to coś da. Zobaczmy. Poszliśmy w krew, wydaliśmy na to większość. Czy to zadziała?
Gdzie ten festiwal? Azja Północno-Wschodnia. No, lecą zarażeni szybko. To chyba zadziałało. Dobra, będę z wami za chwileczkę. Chiny już padły, więc siemka. Już jestem. Cały Kazachstan został zniszczony. Ym, oraz Indonezja, wielka powódź kraju. Czekaj. W D dwa. Lecę w wodę. Zobaczmy.
Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed to gate four.
Czekajcie. Nie. Szans nie zauważyli, choć opanowaliśmy jedną czwartą świata. Czekaj. Czyli przeziębionych jest miliard osiemset osób. Ja też jestem przeziębiony dzisiaj. Już jestem. Brazylia przy okazji została zarażona. No i to... To wygląda fajnie, lecz nie sądzę, że będzie tak łatwo się dostać do Grenlandii. Przez... Czekaj, nie, nie tego.